No okej.
Idę na P V P!
Beczkę z prochem.
Wow.
To było ryzykowne.
Neon.
Co?
Łap.
Dzięki.
Bajas zarzeka się, że to nie jego wina.
<laughs> Kurna, tak to się robi! Hello, kapitan Neon z tej strony. Oto sto morskich opowieści przedstawionych w kilku częściach, kilku częściach, które będę publikował dla was na YouTubie. Zanim zaczniemy jednak, chcę powiedzieć, że większość moich oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli podoba ci się film, zostaw proszę łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Jeszcze jako bonus zostanie zrobiony giveaway, lecz nie na platformie Twitch, a poprzez właśnie te wrzucane przeze mnie filmy. Szczegóły co do tego giveawaya i generalnie dotyczące tego konkursu przedstawię niedługo na Discordzie, niekoniecznie po pierwszym, lecz może po kilku częściach z tego filmu. Tak czy siak, warto oglądać do końca. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, oglądając nasze starsze podróże po morzach Sea of Thieves. Życzę wam miłego dnia i pozdrawiam was cieplutko.
Idź kupić misję.
Ciekawe co zrobią. Kuna są te kurczaki. Dwa. To ich nie biorę.
To ja zaraz podejdę i sprawdzę. Wiesz, chyba w kodeksie pirata jest powiedziane, że jak ktoś jest w porcie, no to nie powinniśmy go rabować.
Ta. Zależy, czy się trzymają kodeksu. I zależy, czy my się trzymamy kodeksu. Hello, friends.
O, przy nich dupą. <laughs>
Sorry! Ale kotwicy nie złapałeś.
Znaczy nie złapałem yy, tej drabinki.
Wypłynęliśmy za morze. Fuck! Nie, to jest kraken!
No to szybko musi... Nie, to jest kraken.
No, k***a, gorzej się nie dało! No i będzie ich coraz więcej. Dobra. <laughs> O, jeszcze mnie zbugowało. No, co? Co się stało? What the f***? Tylko się wystrzelę na Shark Bait Cove, czyli na południe stąd. Ale narysowałeś? O, znowu. Gerwant. To pewnie ty, co? Dawaj, Arek, skacz i zjeżdżaj po linie. Jakby to dodali, to by było tak genialne. <laughs>
Dobra, ja tak... Yy...
O, kotwica.
Odpłyń. Odpłyń, odpłyń, a ja pod ich statkiem tu do kega.
Toniemy.
Oni też.
Serio?
Zaraz zobaczysz.
Hello! How you doing? Skrzynia smutku, o nie!
Znaczy, patrz na plusy. Jeżeli będziemy mieli roślinki, będą automatycznie podlewane. No.
Zostaw na razie na dole, będziemy kontrolować to.
Jak ona zalewa?
Later.
I w sumie bycie takim emisariuszem jest bezpieczne, bo jakby wiedzą, że nie mają co liczyć na łupy, no bo masz tylko tak naprawdę te skarby. Ty ziom, topimy się!
Ty, czemu? Ta skrzynia musiała nas zatopić.
Ja p...
Ech. Ty, ale ja ją miałem na harpunie, to jak ona płakała?
O
To za...
<laughs>
Nie podpoleca.
O ty, jest muzyczka zwycięstwa.
Cacy. Jezu! <laughs> Chamie ty, mogłeś podpłynąć pięć razy.
Nie, nie mogłem podpłynąć, bo wy za szybko płyniecie na takim statku.
No tak, muzyczka.
Dalej, dalej, Nine Cat Nura.
Osiągnięto status emisariusza.
Nice. O kurna, teraz rekin. Ratunko!
Gdzie ty jesteś?
Ratunko!
Nie strzelaj, ja chcę najpierw...
Ale lot.
Co tam?
<laughs>
Chcesz psa?
A bo ty chcesz się zak zebrać.
Tak.
A.
To tak chyba, wiesz, w kosmos.
No jak?
No.
Załadowany? Siedzi!
<laughs> Dobra.
Siedzi. Idź honory, Arek dawaj.
Dobra, trzy, cztery.
<laughs> Jak zamek.
Znowu błysnął.
No dobra, i kończymy streamkę. Ej, a sprzedaliśmy te beczki z góry?
Nie.
Nie.
Może sprzedajmy.
Właśnie wchodzę po nie.
Chyba nie dasz rady. <laughs> Właśnie dlatego. Co, jesteś tam na górze? Jest.
Już nie.
Escape moja załoga i tam masz tak. No nie! <laughs> Naprawdę! Gerwant. Gerwant!
Daj klucze.
Daj kluczyk!
A ciekawe, czy da się kolejną osobę uwięzić i czy wy wylądujecie wtedy w tym samym miejscu.
Gerwant! Daj kluczyk.
Możemy sprawdzić.
No to nie wiem, chcecie, to mnie możecie zagłosować.
No i jeszcze nasikał.
<laughs> Dupą się odwrócił.
Tak, w dół.
Na Flamehearta. A tak z...
Mamy ponad stak kul, to styknie.
Przy naszym nubskim celowaniu.
Eee, cichaj, wierzę w was, będzie dobrze.
No mi na twarz chlapnąłeś tym, więc nie wylałeś tego.
Wypluj.
Ale już wy... <laughs> Ale już wypływamy, więc...
Mmm.
No, biały afro ma.
Sexy, takie lata osiemdziesiąte. I wszystkie dania zawsze wychodzą.
<laughs>
Okiem.
Jezu, ale to jest przyjemne pływanie, jak widzę twój tyłek przy tym harpunie. <laughs>
O, panowie!
O ja...
Tak się w ogóle zatopicie!
No i właśnie o tym mówiliśmy. O naszej celności.
Naprawę działa.
Działa naprawione.
Slupa head.
Na kurwę go.
Rypniem, co? Rypniem.
Ciekawe, czy kiedyś trafi.
Nie trafiłem!
Ja pierdzielę!
Jak idealnie w rytm.
Uwaga!
O, no co ty? Był plan! To też był plan.
Ha!
<laughs>
Kurde.
Do odratowania jeszcze.
No.
Dawaj, skręcaj na lewo. Jeszcze tak, środkowe podnięcie.
Skrzynia magazynowa. Łatwiutko. Puśćcie mnie.
Spoko, już toną. W sensie, no, mają dwie dziury i pilnujemy dolnego pokładu. Koniec. Już mają drugie piętro zalane.
Nie wyrabiałem już do nich. E, ostatni strzał, w jaki w nas dali, to podwinął mi wszystkie żagle.
Co już podpłynę?
A, e, no, powinniście wycią- wyjść z tego statku.
Tak, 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 już jest.
My, my toniemy, my toniemy.
Właśnie patrzę, widzę to.
Uuu.
I zatonęliśmy już.
Kurwa.
Uda się coś uratować?
No cóż, ee, gładko poszło, gładko poszło. Nalamy się w niego?
Nie?
Czemu?
Jaki finisher w ogóle, what the f...
Stoi na odpoście, zaraz pewnie misarkę zrzuci, zrzuci
Chyba łapią kury.
i...
O, się powiedział. Co, co im jeszcze powiesz?
Nic. Zostawię ich z wiele, wielomównym milczeniem.
Zostaw mojego psa. No.
Are you guys up for doing like uh, Fort of the Damned after?
Co im powiedziałeś, bo w sumie nie słuchałem.
Pytałem się, czy coś, czy dopiero zaczęli grać, czy co, bo nie podoba mi się to.
Się...
Nie podoba mi się to totalnie.
To jest ta skała, więc to jest yy, tu.
No, dobrze powiedziałem.
Wtedy też go tak długo tłukliśmy?
Nie, ale ja mam wrażenie, że połowa strzałów ze strzelby nie wchodzi przez ścianę.
So I think it's cool. But just try, try not to shoot us. <laughs>
<laughs> Yeah, I'll try.
Neon.
Co?
Łap.
Dzięki. Na prawo trzeba do niego.
To nam jest. Podniosłeś tego, kotwica?
Tak, ale jest koło.
A, no to musisz naprawić, Neon.
No siema.
Halo.
Co tam porabiacie?
Smutny dzień.
Czemu?
Bardzo ładny.
Co?
Bardzo smutny dzień.
Bajas go ganił.
O, walcie się na ryj, nie?
Dobra, uwaga, będzie historia, drogie dzieci, usiądźcie wygodnie. Mianowicie robiliśmy Atenas y, Thieves Haven Run. No i wszystko szło pięknie, zrobiliśmy go prawie dwa razy. E, jeszcze zatopiliśmy jakichś nubków w najbardziej efektowny sposób, jaki istniał, czyli e, chłopaki uciekali przed nimi, oni ich gonili. E, chłopaki ich zbejtowali na wyspę, w którą można wpłynąć do środka, a ja na tej wyspie siedziałem z beczką na górze i jak oni w nią wpływali, to na nich zeskoczyłem i zdetonowałem im na samym środku be-, be-, beczkę. I, i poszli na dno i easy gierka. No i wszystko było pięknie, zbieraliśmy sobie lód, mieliśmy od ciula lutu na statku. No i z-, wyko-, udało mi się ten, wyskoczył szkielet z beczką Atenową. Słyszę tylko takie pcuch, że leci harpun, przyciągna i nagle łubudu, coś wybuchło. Wybuchł nasz statek, nasz statek poleciał paręnaście metrów do tyłu, praktycznie go wystrzeliło z wyspy. Wybuchły jeszcze dwie kolejne beczki, no i statek poszedł instantowo na dno. Bajas zarzeka się, że to nie jego wina.
No bo nie jego wina.
To właśnie...
To wyglądało tak, że jeżeli przyciągasz beczkę harpunem, znaczy przyciągasz coś harpunem, nie? Jesteś sam na statku, no to robisz harpunem w bok, żeby było łatwiej złapać, nie?
No.
No. I beczka dotyka, w tym momencie beczka dotyka statku.
W skrócie... W, w skrócie Bajas przyciągnął, nieostrożnie przyciągnął beczkę i zdetonował ją no, na statku.
Ty no.
Ja nie strzeliłem.
Ta, pewnie.
No serio nie strzeliłem.
A to jest Pirate Lord.
Nice.
Teraz jesteś legendą piractwa.
Okej.
Teraz idź na dół. Teraz na Reddicie przeczytałem, że trzeba jeszcze wziąć... Ja totalnie nie pamiętam, że ja takie coś brał.
Wiesz, ty miałeś to już dawno, nie? Się od tego czasu mogło wszystko pozmieniać.
No.
Odzyskaliśmy przynajmniej jedną beczkę z prochem.
Wow.
To było ryzykowne.
Założyli. Tylko nikt nie wybrał chyba.
Ty, Neon, jesteś na porcie?
Ta, dał mi skrzynkę. Więc spia... <laughs>
Bawimy się w hot potato. Ja odpalam, kładę beczkę i który chwyci, gasi. <laughs>
Jest.
Dobra, ale na ich statku.
Na pierwszym filmiku mieliśmy go i jakoś tobie nie przeszkadzał. Celowałeś do niego z broni.
Na wyspę, nie do nich!
A unikam kul armatni. <laughs>
Znaczy nas już na pewno widzą. <laughs>
Dobra, rób akcje jakieś fajne. Ja się podepnę do nich robotem.
No spróbuj, jak ci się uda.
Dobra, udało ci się coś ciekawego zrobić?
Nie. Jeszcze mnie zabili.
Chłop za... Oni statku nie mają, mówisz, tak?
Tak, ale to jest widzisz syrena, więc... O, tam jest jeden na, na, na bołcie.
Shark mnie...
No nie, jebany.
Co?
Nie. Płynie na rowboacie i próbuje się nas przyciągnąć, widzisz? Tylko problem jest taki, że on ma beczkę z prochem. I to jest dwóch.
Z garłacza ich próbuję trafić.
Dobra, poświęciłem się. Tam też rybki sprzedamy.
Że ich nie mamy chyba jedną. <laughs> Też nie, ja chyba jakąś złowiłem. A, bo ja ją chyba mam na wędce cały czas.
E.
Kiedy jest koniec?
Złap. O, i tak trzymaj.
Hold it!
Puść, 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 puść. O, za późno ci powiedziałem.
No, za późno mi
Gdzie wy jesteś?
<laughs>
powiedziałem.
Z drugiej strony wyspy.
Nic się nie stało! Co to byłaby za podróż bez jednego zatopionka?
Gdzie uciekasz? Ja z kluczem biegnę.
Kaśka!
Ła!
Doletę! Popielna skrzynia to musi być ogień, nie?
<laughs> Ktoś kutas mnie zabił.
Tak.
<laughs> Dobra.
Przestań.
<laughs> Witki, lubisz łowienie na czas?
Ała! Nie, a co?
To się śpiesz. <laughs> Ła, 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 przestań, ła. A.
My dalej mamy tam w do tych beczek z prochem?
Tak, są aż... Ja pierdolę, jest ich pięć.
Jest taka szansa.
Pięć chyba, nie?
Ja pierdzielę.
Tomek nie próżnował.
Tomek jest naszym facetem od boom.
Rico.
Rico Bum Bum.
Jej.
Właśnie, jest Rico w tej załodze.
Kowalski solucje.
Bo mało ich masz, bierz sobie, wybieraj. <laughs>
Kurna, tak to się robi! Komikoze! O fuck, się zablokowałem!
Tak się parkuje.
No i pięknie.
Uuu, i to taki świecący.
Nie.
Znaczy on jest taki... Nie, nie, nie za zwykły, ale też nie za, nie za rare, nie? A?
Generalnie ich zgubiliśmy.
No i bardzo dobrze, o to chodziło.
Jeśli przeciwnik nie wie... Nie, jak to było, jeśli ty nie wiesz, co robisz, to przeciwnik powiedzieć.
<laughs> To przeciwnik.
<laughs> Dokładnie.
A ciągnij, cią ciągnij ją!
Ciąg.
Ciągnij!
Tak jak cię upłynę.
A już puść, puść! Dobrze, dobrze. Podobało mi się.
Cześć, pies!
<laughs>
Wrzuciłem go?
Wiatr.
Jezus Maria, kobiety.
Ja jak pływamy, to ustawiam na...
Chodzi o prędkość!
Ja zobacz, jak ustawiam. Tak ja.
Nie, ja nie o was.
Okej. A pasowałoby.
<laughs>
Ja tak zawsze ustawiam. Jak się wygną, to znaczy, że dmucha.
O, dokładnie.
No ale się nie wygły.
No k***a, a co to jest? Polilinia.
Ciekawy cały czas, jak mogą rozwinąć jeszcze to Sea of Thieves, czy będą bardziej to rozwijali mechanicznie, czy mogliby dać jakieś, nie wiem, wyspy, na których są większe fale, surfing dodać.
Ja nigdy tego nie zauważyłem, ale jak jecie banana, ten chłop, to on go k***a nie obiera.
No tak.
<laughs> No.
Jak, zje, jak zjesz pierwszego banana w swojej grze, to jest nawet achievement, który się tam nazywa właśnie, że zjedz go ze skórką, czy jakoś tak.
O!
Co jest?
Dobra, wpływamy w strefę.
Mów kiedy...
Trzymaj, trzymaj kotwicę. No, jest w porządku. A to są jakieś nuby chyba.
Pod wodą nikt do nas nie... Nie płynie do nas.
Walimy ich!
Na pyrkę!
Zabiłem.
Dobra, y, ktoś noś. Tomek, weź już noś y, dalej.
A ja zabiłem gracza, płynął.
Ja oddawałem już tych.
Poczekuj, że teraz będę nosił.
Albo dobra. Y, weź wyprostuj witki.
Czekaj, oni będą zaraz uciekać.
Okej. No okej.
Idę na k***a P V P!
Okay.
P V P Experience. To był chyba jeden gracz w ogóle.
Coś czuję, że... Tak.
P V P k***a!
Zastanawiam się, czy na pewno <laughs> chcieli się z nami bić. Znaczy, w sumie tak, w sumie mogę w skrzynkę.
P V P! Ktoś ich musi nauczyć tej gry, no.
Ktoś ich musi nauczyć życia. Dobra, ja zacznę nosić już do hordersów skrzynki.
No kurwa, tak by nam przeszkadzali.
No tak. Coś w tym jest.
Ale w ogóle ja nie wiem, czy oni nie strzelili pierwsi do nas.
No tak, dlatego...
Znaczy nie, nawet jeżeli nie strzeli, to jeden do nas płynął.
Tak, i ja go zabiłem wtedy, no i mnie wkur...
Tak.
Gdyby chłop podpłynął, no to by było okej, mate, we just fishing here.
<laughs>
Dlatego ja tutaj robię spawn killa. Weźcie w nich strzelcie.
Nie mamy konta.
Czy dobrze się bawisz?
Mam podpłynąć tym
Tak.
Możesz zawsze ich statkiem podpłynąć, nie?
O właśnie, podpłyń do nas.
Nie już. Ale taki malutki przy mnie jest.
A, trzeba to...
Czy ten typ ma tu sam rum?
<laughs>
Twelve seconds later.
O Jezu, to nie jest takie proste.
Ale okej, jest chyba tylko jedna dziurka może ewentualnie została, więc nie jest źle.
E, może zdążymy.
Te tulipany z tego rumu to pięknie wyglądają.
Ja bezpiecznie tylko czubkiem tak tutaj z tej strony podpłynę.
No ładne. Ło.
Eee...
O, ale żeśmy salto minęli.
Ty, ale z takim impetem, żeś z***ał.
Patoczy, żeby to strzelać.
A to ty zrobiłeś tę dyskotekę, myślałem, że te kule się tak świecą. Dyskoteka.
Kule też się świeciły i właśnie tak patrzyłem, czy tak się na fioletowo świeci pod pokładem, skąd za te kule przykładasz? No to zaczęły się ja świecić.
Za zagadkę.
Kucnij.
No tam jak te figurki, jak to się nazywało? E, właśnie, matrioszki.
Matrioszki.
No właśnie, mam dla was y, niespodzianki.
Cukierki.
To jest ta wersja prestiżowa tych żagli. Normalnie po prostu są czarne i jest ten wilk na, na nich.
Aha, ale nie, ja patrzę, że są porwane. One...
A, no sobie wiesz.
Chodź zobaczyć przez koło, jak to wygląda.
Gdzie jest Mermaidka?
Ty, tu prawie wszystko widać. Na Morospika na razie.
A najgorzej, że widzę, że Witki stoi za mną z tym wiadrem.
O Jezu. Nie oddam!
A więc zginiesz razem z nim.
Nie oddam!
A więc wybrałeś śmierć.
Łzy.
Zostawcie mnie. Zostaw! Ła. No co za chamy.
E... Germant idealnie pasuje do tych armat.
Tak.
Za dwóch.
Kurwa, zamiast powiedzieć idealnie pasuje do tego statku, do tego galionu, do tych żagli, to ten do tych armat. Jego.
Idę po tą beczkę z prochem i wszystko wybuchnie. Idę.
Nie! Nie!
Pójdę!
Się pojawiła syrena.
Chodzę.
Wiem coś.
O, sorry.
Dzięki.
Rozumiem, że cię strąciłem.
Tak.
A!
Słyszałem szabelkę, nie wiem, czy ktoś tu nie wskoczy zara.
To ja.
Ja to neon.
Palam ich na razie.
Ej, dostali ładnie.
Dobra. Eee, jeden nie żyje u nich tutaj. Jeden widzę, że łata, ale...
Mhm. Rzuć im kotwę, rzuć im kotwę.
Też nie żyje.
Kluczowe rzeczy, kotwica.
Sorry, faktycznie. Dobra, u, u nich na razie wszyscy nie żyją. Na razie wszyscy nie żyją. I kotwa rzucona.
Dobra, u nas jest spoko, jest suchutko, jest pięknie, picobello.
Tak, to, to, to wyszło idealnie.
Oni zaraz zatoną raczej. Ja popilnuję tutaj.
Ja już po ostatnim wolę nie mieć
Dobra.
Hmm. No tak się upewnił, bo ostatnio mówiłeś, tak, co to dali?
nieścisłości przy zatonięciu.
<laughs>
Dostali.
Aha, oni mieli w ogóle beczkę na górze, także jak podpaliłem maszt, to teraz bachnęła jeszcze.
Ci drudzy nie mają beczki na górze.
Coś tam się skwierczy.
O, zginąłem, ale zatonęli. To nie będzie dobrze.
O, wyciągnąłem typa!
Uh! Dobra.
Łapać ich, łapać, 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 panowie.
Mam. I puściło nam.
E, Jest typek u nas.
Widzę.
Strzał.
A.
Podnieście mnie, podnieście mnie, proszę.
Kurna, właśnie wszyscy nie żyjemy chyba.
Oj, chyba za daleko ci powiem. Dobra, udało mi się.
Ej, oni są słabi.
Ściągaj
Już nie
Dobra, ładnie.
to.
mają obydwu masztów. Więc spoko, sobie nawet nie trzeba abordażować. Już leżą.
Dobra, teraz trzeba się po prostu kręcić wokół. Cały górny pokład jest podziurawiony i trochę masztów to schodzi, żeby to wszystko załatwić.
Nie łap go, nie łap go, proszę.
Oj tak.
Dobrze, zagram ci, zagram ci.
Ja też.
O fuck.
No super, dzięki.